Ej, te z noża trzeba pozabijać. To challenge dla mnie.
O, challenge tarcza.
Ole, już mnie! Już mnie! O, ruchają.
Czemu mi pozabijać?
Dostał coś ode mnie?
Ja z kosy będę zabijać, żeby misję zrobić. Gincie, kurwa. O nie, tarcza. Ja stąd idę.
Uwaga, tarcza, tarcza, tarcza. Dwóch tarczowników.
Trzech.
Bajtek, dawaj tego też.
Właśnie tutaj.
A on za mną był, no! Jak ja go nie zabiłem? Ej, weźcie!
Właśnie nie wiem.
No weźcie! Weźcie go!
Skania ci nie pomaga nic. <laughs> Skania się paćkał.
Nie widziałem. No nie zdarzyłem.
Retard.
Nie wiedziałem, gdzie jesteś.
Dobra, dawajcie jakieś te. Fuck. Mam medykamenty, dawajcie.
Ja pierdolę, zaczyna się zabawa. Idę pod życia.
O nie, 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 nie.
A mam podrzucić?
Healuj, healuj, healuj mnie ktoś.
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś, tutaj jesteś.
Spoko, będzie dobrze.
Nożyk! Na dole masz nożyka, Fabian.
Paweł, podrzuć ammo.
Dawaj, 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 dawaj.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Paweł, podrzuć ammo.
Jakie potrafi.
Skakuj, Fabian.
Normalnie ty, komandosi.
O Jezu.
A tu gruby, ja do niego strzelam, tak wystawiłem się.
O Jezu.
Gruby. Patrzę przez okno.
Żyję, żyję, 2 HP.
Dobra, biegnę do ciebie, Skania. Ku chwale ojczyźnie.
<laughs> Z granatem. Chujowy granat. A dostał coś.
To Boże.
A dostał coś z tego granata.
Nie, ode mnie dostał.
Chcesz?
Ammo.
Ej, koniec ammo, koniec ammo, ja stąd spieprzam. Żeby mieć lepszy dostęp do healania was. Oto on do budynku wlazł.
No.
O kurwa.
Gdzie w tych buciorach, świnio?
<laughs>
<laughs> O już. <laughs> Jak przez okienko wygląda. Kurwa. Idzie. Każdy się go boi. Każdy spierdala, że...
Do was idzie chyba.
Gdzie? No gdzie on jest?
O nie.
O kurwa.
Ojoj. Ty, zbugował się, nie ruszać się, wszyscy nie ruszać się oprócz Pawła. Nie ruszać się.
Proszę.
Taka cisza, ty nagle. <laughs> Mówię, że się nikt nie rusza, nikt nie gadam.
No.
<laughs> Rzuciliście mu tego flesza.
No.
<laughs> Ja rzuciłem.
<laughs> Oślep chyba. Ej, strzelaj go w łeb, zobaczymy.
O fuck, Nate!
<laughs> Czekaj, mu też rzucę nejda.
Ammo nie mam. Muszę od nowa.
<laughs> Trochę przeleciało.
Ja już nie mam najdów.
Ej, spróbuję do ciebie, Paweł, przejść. Ciekawe, czy ja też będę mógł strzelać do niego.
Bo się na nas patrzy z indyka. A jak strzelę mu
O, kurwa, spadłem.
Trochę dalej, Fabian, żebyś był na dalszą odległość niż ja jestem do niego.
No.
Ej, lol, ja mam snajperkę.
O, dobrze ci idzie.
No dobrze wchodzi.
Aj, ammo się skończyło.
Okej, dobra. Uwaga, na daleko są.
Pistolety, chłopie. Jeszcze 20.
O, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Dobra.
To tutaj pistolety na tej? Ano? A żeś to tam mamy w dupie.
W prawo coś.
Tarcza, uwaga.
Po prawej coś widziałem, coś zeskoczyło, nie wiem co.
Dobra, tarczę to ja granatem załatwię. No tak, super.
O,
Kto do mnie strzela, a nie?
to do mnie strzela. Nie! Ła!
Fabian, coś się stało? Czy co? Że tak patrzysz? Chyba Fabiana wypieprzyło. Nie, żyje.
Dobra, to A to może mama.
Tarcza!
Oła, trochę za późno. Ogarnąłem.
Aha.
Halo, halo.
Okej, no halo, halo, witamy z powrotem.
O, dzień dobry, dzień dobry.
Czekaj.
Przemek zgadł.
No. Czekaj, czekaj.
Jeszcze 8.
Okej.
Tam na daleko jest. Dobra, teraz na lewo.
O! Suko. Jebnięta.
3 kile z pistoletu, 3 kile z pistoletu.
Chodź tutaj, Paweł.
Każdy czas pistoletu.
Kile z pistoletu.
Chciałem Paweł cię uleczyć.
1 kill, koniec.
Ratujcie go.
Koniec. Brać wszystko.
A wiecie, pistolety miały być, nie, Paweł?
Koniec.
Teraz rzeź, teraz rzeź, teraz rzeź.
Aha.
Nożem go.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wiesz, jak to wygląda? Ej, jak to wyglądało jak ten, jak kibice z Legii. <laughs>
Dobrze, że Friendly Fire nie ma.
Ktoś mnie nożem chyba bił.
Ale serio, to tak wyglądało. Z siekiery go, kurwa. <laughs> I tak sztryka podchodzi.
Granat, panowie. Surprise.
O kurwa.
<laughs> O, żyje.
Allah Akbar.
Bab.
Allah Akbar, indyk.
Dobra, nie, pistolet już nie. Dobra, noże. Ja jestem nożownik.
No. Każdy jest nożownik.
Ja też.
Pamiętajcie, że macie R do tego do życia też, nie?
Dałeś pan.
Może ja będę. Mam lepszego oręca.
Każdy.
Ale mam bajoneta. Dawaj go!
Halo!
Dawaj go, tak kosy go!
Halo!
Butcher.
Jedna rzeź.
Fuck, ale mnie laguje. Dawaj go!
O kurde.
Pierwsza rzecz.
Kosą.
Dawać jeszcze dwie rzezie.
Ktoś do mnie strzela.
Heli.
Ła, nie!
To ten.
Spierdalamy.
Tak.
Tutaj będzie te rakiety.
No to przegięte trochę.
Ej, tutaj wybiegną, chodźcie tu. Tu wybiegną. Tu wybiegnie tarczownik też. Chodźcie tu. No.
Biegnę.
Idę, idę.
Tarczownik!
Na kosy go.
Dawać rzeź, rzeź. No na kosy, Przemek, debilu!
Ale nie. Panikowałem sobie.
Mam go na kosę.
Już.
Jest rzeź. Jeszcze jedna rzeź.
Dobra, jedna rzecz jest.
O kurwa!
Jeszcze jedna.
Dobra, na kosy ich.
Dawaj kosy.
Za kratką ty. Wychodź stamtąd, gnoju.
Już.
A to się nie wygląda.
Dobra, czekaj, strzelą.
Kibice Legii. O kurwa, z kim zostałem.
Dawać ci. Ej, tych trzeba zabić chyba normalnie, bo...
Łapcie HP, a nie.
I dawaj się tam na górę wejść.
No, <laughs> blokujecie się tutaj.
I patrz! Patrz! Czerwony przycisk.
Nie zabili mnie. Weźcie tutaj, gdzie ja jestem, jest dwóch. Szybko nożem. Nie resać mnie, tylko nożem.
Nożem go!
Tych na górze się nie dało nożem, bo tej...
Już. Koniec.
Dobra, idę po bazukę.
Koniec. Wszystkie bronie dozwolone.
Jest, brawo. Rzeź wykonana.
No.
Żeśmy ich oskalpowali jak króliki.
Ja dwie zrobiłem. Nawet jedną tę, blady. Nie rzeź, rzeź, tylko tą następną.
Słabą.
Oki.
No.
Kurwa, ty chuju.
Weźcie te bazukie. Tam masz Hajotus jedną, tutaj masz...
No nie!
A, pomogę ci.
<laughs> Nie umiem trafić.
Uważaj, zawraca.
No te, no jak on...
Czekaj, bo on tak teraz szybko, on ma takie momenty, że wolniej leci.
O, no.
O fuck!
No i dostał.
Bombarduje.
Ode mnie dostał.
Za wami, za wami.
O!
Biceps.
No scope, jak chcecie, panowie.
Dostał, ale dostał dwa strzały ode mnie.
Ode mnie też dwa.
Oho, uważajcie tam.
O, zabili mnie! Fuck yeah, fuck yeah. Dacie sobie radę chyba, nie?
No.
No.
Bo mam monetę jeszcze ostatnią.
Czek.
Co?
Nie używaj, nie używaj.
Dostał.
Ja muszę zebrać te.
Okej, pokomentuję trochę.
Dawaj, baw się w Izaka.
Wow, kurwa, ty kurwa.
No tak. Nie, nie, nie.
Nie.
Mistrz jest tylko jeden.
On spierdolić stąd.
Zdziwane rakiety.
Ile biją, nie? Ja się za nim wyregeneruję.
Pęk! Normalnie z tego RPGa się strzela lepiej niż w BF-ie.
Lester, kurwa, no strzela jakoś psychicznie.
Patrzcie.
<laughs> Patrzę na Hajotesa, nie? I taką bekę mam, <laughs> co on robi.
Ja pierdzielę. Helikopter z horyzontu mu znika, a ten do niego strzela dopiero.
Myślałem, że tak... Gdzie jest ten bazuka?
Bazuki za tobą, Paweł. Za tobą były. Jest. O!
Zabiło mnie, ale...
No kurwa!
<laughs> Bawimy się trochę w asasyna. Ej, tylko żeby nie wskoczyć pod samolot. Niech ja tu sobie tu stanę, niech on sobie wleci. Na spokojnie.
<laughs> Poczekamy.
I nagle mu kurwa snajper heada.
A Paul, ty też zginąłeś?
Co?
Ty też zginąłeś?
Tak, bo zabiłem helikopter, a mnie
Od czego? Fabian, nie!
<laughs> Trololo.
Jaka panika. Ja mnie nie rób tego.
Okej.
Fajną czaszówkę zrobiliśmy.
W końcu się udało coś ugrać.
Popłakałem się.
Śmiech.
Ja już mam taką czerwoną łezkę pod okiem.